Proszę Państwa, ja mówię o establishmencie medialnym. Co to jest takiego ten establishment medialny? To jest grupa ludzi, którzy są powiązani ze sobą systemem koligacji rodzinnych, towarzyskich, prawnych, zawodowych. Niektórzy są, u nich się także kotłuje, niektórzy są wykluczani z tego towarzystwa, inni są pasowani na nowych Milusińskich. Zobaczmy zatem, kim są ci ludzie. W T V P jest Tomasz Lis i żona Hanna Lis, córka państwa Kedaj, dziennikarze z czasów P R L u. W Wiadomościach jest Piotr Kraśko, syn Barbary Pietkiewicz i dziennikarza Tadeusza Kraśki i wnuk Wincentego Kraśki, wiceprezesa Rady Ministrów za Cyrankiewicza. Kraśko to brat cioteczny Moniki Richardson z domu Pietkiewicz. Wiadomości T V P prowadziła Małgorzata Wyszyńska, a w T V P Info pracowała jej siostra Magdalena Siemiątkowska. Była Odeta Moro-Figurska, żona Michała Figurskiego. Lista krewnych i znajomych królika jest długa, długa i długa. Ja miałem pewne problemy, żeby przytaczać Państwu tę listę, te nazwiska, dlatego że znam wielu z tych ludzi, to są naprawdę fajni ludzie, ale problem też jest taki, że na tym polega establishment medialny, że oni po prostu rzeczywiście łączą się w te kliki, w te klany. I to nepotyzm to jest patologia. Za każdym razem, kiedy tak się dzieje, że idziecie Państwo do redakcji, jakiś nowy człowiek chce dostać pracę, chce być dziennikarzem, nie liczy się jego wiedza, umiejętności i talent, tylko się liczy to, że jakiś ziutek, jakiś dzisiek się napił kawy z Krzyśkiem i dlatego on dostaje pracę, to dzieje się źle. Dlatego nie ma w redakcjach nowej krwi. Mówiłem o tym, że tak się dzieje z T V N, tak się dzieje w, w, T V, w T V P. I establishment medialny powoduje, że Państwo macie takie media, jakie macie. Dlatego to, co ja proponuję, proszę Państwa, to żebyśmy zrobili coś takiego, taką mapę establishmentu medialnego. To jak się mapuje kryminalistów w Nowym Jorku, to byśmy mapowali tych wszystkich, te wszystkie koligacje. A więc w tych komentarzach Państwo, niech Państwo pisze, tylko proszę nie zmyślać. <laughs> Proszę pisać, jak jest. Jeżeli wiecie Państwo, że jest właśnie taki przykład tutaj nepotyzmu w polskich mediach, to proszę napisać, kto z kim jest i w ten sposób będziemy wiedzieli. Jak na drugi raz będziecie Państwo czytać ich informacje, czy też oglądać ich programy, to będziecie Państwo wiedzieli, skąd się pewne rzeczy biorą, a skąd <laughs> pewne rzeczy zostają przemilczane, tak? Na drugi raz ktoś kliknie na komentarze Max T V i będzie miał kompendium wiedzy, będzie miał pełną mapę przeglądu polskiego establishmentu w Polsce. Dlatego zachęcam Państwa do komentowania w ten sposób i mówienia nam, jak z nimi jest.